Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programowania aplikacji mobilnych z Kotlinem. Dzisiaj upiększymy nasz Activity Second Layout oraz zaprezentuję Wam nowe elementy, z których możecie tworzyć swoje własne aplikacje. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zróbmy porządek po ostatnim bałaganie z nadpisywaniem funkcji cyklu życia aktywności. Pousuwajmy sobie to wszystko, bo nam to nie będzie aktualnie potrzebne. Dobra. No i teraz przejdźmy sobie do Activity Second, czyli naszego drugiego layoutu. Dzisiaj skorzystamy sobie z Constraint Layout. Przyciągnijmy teraz do naszego layoutu plain text, czyli to jest element, do którego możemy wpisywać coś, i password, no to też element, do którego coś możemy wpisywać, a dodatkowo wszystko, co wpiszemy, jest zamieniane na kropeczki, aby nie było tego widać. Gdy przyjrzymy się bliżej, zobaczymy, że mamy jakieś ostrzeżenia, które mówią nam o tym, że nasz widok, tak, ten element nasz, po włączeniu aplikacji skoczy do miejsca zero zero, do punktu zero zero, czyli do lewego górnego rogu. I my, aby temu przeciwdziałać, musimy określić, w jakiej odległości, tak, będzie nasz element znajdował się na przykład od lewej krawędzi. Jak widzicie, łapiemy sobie za to kółko, przyciągamy do krawędzi i mówimy, że teraz nasz element będzie się znajdował szesnaście jednostek od górnej krawędzi i szesnaście jednostek od krawędzi lewej. To samo robimy z naszym password, tym razem, że przyczepiamy go do naszego plain text i do lewej krawędzi. Jak widzicie, nasz problem zniknął. Tym właśnie różni się constraint layout od liniowego layoutu. Tutaj ustalamy, tak, odległości względem innych elementów. Usuńmy teraz name, tak, i ustawmy hinta. Jest to taki specjalny tekst, który wyświetla się, gdy nasz obiekt nie ma nic ustawione, czyli nic nie ma wpisane. I zobaczcie, wpiszmy sobie your login. Na pewno nieraz spotkaliście się już z czymś takim, że gdy teraz klikniecie na ten element, to napis your login zniknie, a pojawi się to, co będziemy wpisywać. I to samo zróbmy dla hasła. Dobra, teraz dodajmy sobie e-mail. Jak widzicie, te okienka nieszczególnie różnią się od siebie, no bo równie dobrze mogę e-mail wpisać w nasz plain text. Gdy spojrzycie sobie na EditText i w zakładce Input Type, tak, czyli typ wejścia, <clears throat> możemy sobie wybrać naprawdę wiele, wiele opcji. Czyli co tam będzie wpisywane. I od tego, co tam będzie wpisywane, nasza klawiatura może też różnie wyglądać. Mamy text autocorrect, text autocomplete, mamy none, mamy tekst zwykły, mamy na przykład Datę, czas, mamy numery, ale my wybieramy sobie tekst e-mail address. I oprócz tego wybieramy jeszcze dwa text view, które umieszczamy na wysokości, jeden na wysokości password. Tu będziemy informować użytkownika, że jego hasło na przykład jest za krótkie. Tak, ustawmy sobie to w ten sposób. To możemy obniżyć. O, może w taki sposób. A teraz zróbmy porządek z naszymi I D. No bo EditText sześć nic nie mówi. Czyli tak.
Czyli element, który będzie ostrzegał o tym, że nasze hasło jest za krótkie. Tutaj będzie element, że musimy podać, czyli warn email. Czy radiogroup damy na przykład <clears throat> sect, sex R G, czyli radiogroup. I teraz dobra. I ostatni, czyli dobra. Mniej więcej mamy już to uporządkowane, a przynajmniej na tyle, że da się to rozczytać i zrozumieć po samych I D. Odpalamy sobie nasz emulator, no i widzimy, że nasza aplikacja po włączeniu Second Activity wygląda w ten sposób. Teraz przydałoby się okodować informację, że gdy ktoś poda za krótkie hasło, no to musimy o tym powiedzieć. Załóżmy, że hasło takie dobre powinno mieć więcej niż sześć znaków. I spróbujmy się tym zająć. No i dochodzimy teraz do dość poważnego problemu. Wiemy, co chcemy pisać, ale jest pewna luka. No bo gdzie umieścić nasz kod? Chcemy, aby nasz kod niejako był cały czas aktualizowany, no bo wpiszę nową literkę i komputer ma mi powiedzieć, czy na moje hasło jest już dobre, czy jeszcze nie. No ale jak damy to na przykład do metody onCreate, no to to się wykona tylko raz podczas tworzenia naszej aktywności. Jak damy do onStart, no tak samo, to wykona się tylko raz. Jak damy on do onResume, to samo. Potem jest onPause, onStop, no to też jest to samo, wykonuje się raz. I to w momentach, gdy wznawiamy na przykład używanie. A nas interesuje, aby za każdym razem, gdy wpiszę nową literkę, dochodziło do sprawdzenia, czy już moje hasło jest poprawne. Gdzie to umieścić? I w tym momencie dochodzimy do pewnej konkluzji. Musimy użyć metody, której jeszcze nie znamy. A ta metoda zwie się onUserInteraction i wykonuje się za każdym razem, gdy użytkownik wykona jakąś interakcję z naszą aktywnością. Brzmi jak metoda idealna pod nasz kod. Teraz zastanówmy się, w jaki sposób okodować nasz EditText i połączyć to z naszym TextView, który ma się wyświetlać w momencie, gdy a. klikniemy na password i będzie tam mniej niż sześć znaków. Na sam początek sprawdźmy, czy nasze pole password jest kliknięte, czyli jeśli pole password jest focused. Czym jest jest focused? Wejdźmy sobie do dokumentacji.
I na samej górze mamy returns true if this view has focus, tak? Czyli jeśli to pole ma uwagę, no to zwraca nam true. I właśnie o to nam chodzi. Teraz kolejny element. Skoro wiemy, że coś jest już kliknięte, sprawdźmy, czy teraz długość tego hasła jest krótsza niż sześć. Czyli jeśli password i długość jest mniejsza niż sześć, no to w takim wypadku mamy pokazać nasz text view. A więc najpierw ustawmy naszego text view na nowy tekst. No bo aktualnie są tam trzy kropki. I ustawimy to na twoje hasło jest za krótkie. Albo po prostu na hasło jest za krótkie. Hasło za krótkie. O, w ten sposób. No ale to zmienia tylko i wyłącznie tekst, a my musimy ustawić widoczność, którą wcześniej daliśmy na invisible, czyli na niewidoczne. Czyli tak, visibility i tutaj akurat to może być nieintuicyjne, nie używamy true or false, ale specjalnej stałej, czyli text view, kropka i widzicie, mamy dwie stałe. Visible and invisible. Przydałoby się także poinformować użytkownika, że jego hasło jest dobre, czyli jeśli hasło jest dłuższe niż sześć znaków, no to w takim wypadku także pokażemy text view, tylko że z inną informacją. A więc prawie enigma. O, w ten sposób. I to się wszystko dzieje w momencie, gdy nasze pole password jest kliknięte, jest tak aktywne. O, tak bym mógł to ująć. Przetestujmy naszą aplikację. Klikam na password, wpiszmy na przykład. I jak widzicie, pojawił nam się napis prawie enigma. Mamy osiem znaków, a gdy zjedziemy sobie do sześciu, mamy hasło za krótkie. Czyli się wszystko zgadza. Teraz zajmiemy się sytuacją, gdy nasze pole przestaje być aktywne. Czyli jeśli nasze pole nie jest aktywne, else, no to wtedy wystarczy, że ustawimy visibility z powrotem na invisible. No i przetestujmy nasze zmiany. A więc klikamy, wpisujemy coś i mamy hasło za krótkie. I teraz klikamy. Widzicie, nasze pole straciło fokus, tak? Straciło tą uwagę, to skupienie. No i w tym momencie Znika nam także text view. Klikamy, wpisujemy, o, hasło za krótkie, prawie enigma, klikamy znowu i znika. A teraz stwórzmy kod, który będzie odpowiedzialny za informowanie użytkownika, że jego e-mail jest poprawny bądź niepoprawny. Przyjmijmy, że poprawny e-mail to taki, który zawiera małpę. Wiem, że nie jest to jakaś super weryfikacja, ale na taką pokazową weryfikację pasuje idealnie. No i zaczynamy. Sprawdzamy, czy nasze pole jest aktywne. Jeśli jest aktywne, to w tym momencie ustawiamy nasze ostrzeżenie na niepoprawny e-mail. Następnie tworzymy pętlę, w której sprawdzamy sobie wszystkie elementy, tak, wszystkie znaki w naszym e-mailu. Jeśli spotkamy znak, który będzie małpą, to, to w tym momencie ustawiamy sobie informację, że jest to poprawny e-mail oraz ustawiamy widoczność. Jeśli z kolei nie ma tam małpy, no to wystarczy, że pokażemy tylko nasz tekst, bo już na samym początku ustawiliśmy go na niepoprawny e-mail. Visible i tu również visible. Po tym jak ktoś znowu kliknie na coś innego, no to wystarczy, że ustawimy widoczność na invisible i nasz napis się schowa. O, w ten sposób. Tutaj jeszcze możemy poprawki w kodzie, żeby to ładnie wyglądało. O, w ten sposób, bardziej zbity kod. Odpalamy nasz program i sprawdzamy, czy wszystko działa. Zacznijmy sobie od naszego hasła. Wpisujemy, jest, usuwamy hasło za krótkie. Klikamy na login, znika nasz text view. Wchodzimy teraz na pole e-mail. Klikamy, nic się nie wyświetla, czyli wszystko dobrze. Teraz wpisujemy coś, co nie zawiera małpy. Nawet może być długie. I mamy niepoprawny e-mail. Dodajemy małpę i mamy e-mail poprawny. Usuwam małpę, e-mail niepoprawny. Teraz klikamy sobie na inne okienko, na przykład na hasło albo na login i widzicie, widoczność naszego text view informującego o poprawności e-mailu znika. Czyli co? Wszystko działa. Jeśli podobał Wam się odcinek, łapkujcie i subskrybujcie kanał, aby być zawsze na bieżąco. A już w kolejnym odcinku będzie tajemnica, więc bądźcie gotowi. Do zobaczenia, cześć!